Cześć, z tej strony Muszkin. Dzisiaj będzie kolejny odcinek. Oczywiście z Minecraft Gospodarstwa. Oczywiście zacząłem budować dom na poprzedniej nagrywce, ale jak wiecie coś, no, jak to wspomniał Snoga, coś się zepsuło. Więc niestety musieliśmy nagrywać odcinek drugi raz. Oczywiście nie jest to odcinek stracony, dlatego że było dużo nieudolnych akcji, ale mamy bardzo dużo po prostu itemków. Oczywiście tu będą, gdzie coś sobie rosło, nieważne co. Oczywiście pod wiatą stoi nasza gablota. Oczywiście nie wiem, czy nie będzie coś trzeba z tym autem zrobić, tak żeby się nie klinowało, bo potrafiło się zaklinować. Ale moim zdaniem to jest kwestia tego, że jest zniesienie z tyłu. Oczywiście można to naprawić bez problemu większego. Ale no, to jest uciążliwe. Ej. No. Pięknie. No, to idziemy spać. Będziemy zaraz pracować. Miniatury nie muszę na szczęście robić, bo już miniaturę zrobiłem w nie najgorszym stanie. Oczywiście sobie zniszczymy trochę bloków. Ej, a mam bloczki? Mam bloczki? Mam bloczki? Oczywiście, że mam bloczki. Kurna. Jednego pyk. I oczywiście kopiemy. Oczywiście z czego będzie nasza podłoga? Na pewno użyjemy sobie drewna, bo wszystko jest opierane na drewnie u nas. Ale w sumie płytek mi w sumie pali na inne szkoda, no ale kurde, one na pewno nam będą psuć, no. Napsujemy sobie przez nie krwi. Może spać tylko w nocy, a bo to jest, musiałem wgrać niestety starą wersję Minecrafta. Też na tym ubolewam czasami, no ale cóż. Gdyby miało mi to coś, to po prostu wynagrodzić to, że mam starą wersję, a nie najnowszą ze wszystkim, to jest tylko jedna rzecz, która może mi to wynagrodzić, a mianowicie pa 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 kurna. Zaraz się przejedziemy. Da się jechać? Oczywiście, że się da. Włączę.
Mam nadzieję, że długo nie czekaliście, bo byłoby bardzo źle, gdybym wam czekał plecy, ja nie czekać. Oczywiście samochód jest w dobrym miejscu. Oczywiście zamkniemy sobie drzwi i wcale tak źle nie stoi, jak mogłoby się na początku wydawać. Oczywiście zrobimy sobie na pewno drogę, tylko nie wiem, jaka ona ma jeszcze być. Wydaje mi się, że to będzie tak wyglądało. No, niech będzie. Tak. Oczywiście będzie to troszkę czasochłonne, nie wiem, jak ja to rozwiążę w przyszłości. Ale zaraz zrobimy sobie jazdę próbną po tej drodze i zobaczymy, czy to da się zrobić w taki, a nie inny sposób. Zobaczymy. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No. Pięknie. Pięknie to zrobione. Zaraz oczywiście przejdziemy naszym autem. Zobaczymy, czy to w ogóle zdaje taka droga egzamin, bo jeszcze nie próbowałem tędy jeździć, ale wydaje mi się, że jest spoko. Zaraz sobie w 5 naciśniemy do pewności. Dobra, cofamy. Powoli, pomalutku. Stój. Troszkę cofniemy. I zobaczymy, czy to w ogóle zda egzamin. Teoretycznie egzamin zdaje. Oczywiście ledwo, bo ledwo. Jeśli możemy mówić o zdaniu jakiegokolwiek egzaminu. Ale coś tu się... Coś się popsuło i nie było mnie słychać. Dlatego powtórzę jeszcze raz. Platforma was nie wyje. Jak piwa was wyje. Ej.
Halo? Co się stało z tym autem? Co się stało z moim Fordem? Halo? Czy ktoś może mi pomóc w takiej sytuacji, a nie innej? Zobaczymy. Ej. Ej. Halo? Ja chcę stąd wyjść. Halo, gdzie ja jestem? No super. Teraz możemy się tylko kilać. Ej. Halo? Halo? Super. Niestety straciliśmy prawdopodobnie samochód. <clears throat> No i co? Co was tak śmieszy? Zadowoleni jesteście? Jestem ciekaw, jak ja to rozwiążę sprawę z tym autem. Przecież ten samochód dosłownie wisi. Ja nie wiem, jak to rozwiązać w sumie. Ej, samochód da w ogóle radę wycofać stąd? Super. A jakby go pod koło coś podłożyć? O kurde. Da radę coś podłożyć pod koła? Teoretycznie by dało radę. Nie no, kurde. Gdybym widział, że to będzie taka tragedia z tym autem, to bym zamówił Stara, nie Poloneza. Dobra. Ha! Polonez w tej grze. Marzenie każdego polskiego po prostu gracza. Ale niestety tego samochodu w grze nie ma, więc musimy się uporać z tym, co mamy, z tym starym Fordem, którym w sumie ledwo jeździ. Ej. Halo, co jest z tym samochodem? Dlaczego? Czekaj, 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 czekaj. Coś tu jest nie tak. Coś tu jest... Nie no, będę musiał ewidentnie coś zrobić z tym po prostu autem, bo widać, że to jest tragedia w pewnej kwestii. Dobra. Niestety, nasze auto... Jesteśmy nieszczęśliwi. Niestety zostaliśmy bez auta. Niestety. Tak jak myślałem. Samochód nadawał się tylko i wyłącznie na złom. Trudno się stało się.
Niestety, samochód wylądował na złomie. Spłonął dosłownie żywcem. Oczywiście. Zaraz będę musiał po prostu... Albo wiecie co? Naprawdę nie mam. Czekajcie, czekajcie, coś mi zostało z tego samochodu? Nie no, został mi tylko silnik stary, zostały mi tylko 4 koła, które nie będą mi w sumie do niczego już potrzebne. Nie no. Samochód spłonął i tyle. Następnym razem może postaram się o coś, o jakiś samochód lat 50. może. Coś bardziej mocnego. Niestety, mieliśmy starego Forda. Samochód był niestety niesprawny. Samochód został rozbity. Nie no. Szczerze, ten samochód... No. Możemy się pożegnać z tym autem. Oczywiście będę musiał postarać się o nowy samochód. I prawdopodobnie też będzie jakiś pick-up, ale troszkę lepszy. I myślę, że na razie możemy zrobić cięcie. Pójść po prostu po jakiś samochód. Widzimy się za jak po prostu wrócę z jakiegokolwiek miasta. No, już wracam oczywiście z długiej podróży. Oczywiście udało nam się nabyć w korzystnej cenie oczywiście nowy samochód, więc jest dobrze po prostu. Oczywiście samochód jest troszkę lepszy od poprzednika. No ale również wymaga po prostu nauki jazdy. Bo wiem, że jest po prostu troszkę nowszy, lepszy. Nie wiadomo, jak się z nim jeździ. Oczywiście jakby nie było wiadomo, to bym no, do niego nie wsiadł, ale generalnie dobrze wiem, że nie o to chodzi. Oczywiście mamy nowy samochód. Oczywiście jest to samochód kolejny Ford. Oczywiście troszkę nowszy, troszkę lepszy, troszkę sprawniejszy. Mam nadzieję, że dobrze się mimo wszystko będzie autem jeździło. Oczywiście będzie wymagało to dodatkowych lekcji jazdy, bo jest samochodzik stosunkowo nowiutki.
No i generalnie będziemy musieli się dużo, dużo rzeczy po prostu nauczyć. Mam nadzieję, że samochód ma najprawdopodobniej nowe hamulce. Prawdopodobnie tarczowe, ale pewny nie jestem. Jest jakiś wał. Przeguby jakieś są. Tak. Nie ma co się rozczulać nad tym samochodem. Nie wiadomo ile, ale widzę, że ma już gaźnik. Więc myślę, że to będzie naprawdę bardzo dobry samochód. Ma oczywiście jakieś lampy. Oczywiście skoczę sobie na paczkę i spróbuję na auto wleźć. Na dach auta. Nie wiem, czy udało mi się to zrobić. Ale jak widać, udało mi się po prostu. Myślę, że samochód będzie nam przez dłuższy czas służyć. Nie to co nasz stary Ford. Oczywiście będziemy musieli się nauczyć dużo rzeczy, jeśli chodzi o niego. Otworzymy sobie drzwi. No niestety musieliśmy, żeby te drzwi zamknąć. Oczywiście powiększymy sobie tą budę narkomańską. Ej. I oczywiście będziemy musieli po prostu samochodem kawałek cofnąć. Mam nadzieję, że się nic nie zepsuje, bo ten samochód naprawdę wymaga ostrożnej jazdy. Oczywiście nie, bardzo możliwe, że przez to, że nie umiem jeździć, to będę musiał co jakiś czas sobie po prostu naprawić dom. Oczywiście wcześniej byliśmy, że tak powiem, praktycznie spaleni. Po prostu jeśli chodzi o nas samych. A samochód wydaje mi się, że będzie nam przez dłuższy czas po prostu taki, a nie inny towarzyszyć. Jest oczywiście piękny czarny Ford, kolejny. I myślę, że dzisiaj możemy kończyć powoli odcinek, bo jest naprawdę mega, mega wspaniały. Ale szkoda, że nam Ford Mondeo niestety wyleciał w powietrze, ale niestety no musiało tak się stać. Przynajmniej mamy kolejny samochód amerykański. Oczywiście cofniemy sobie powoli, z wyjątkową ostrożnością. Wiem, że to jest ostrożnie, żeby Dobra, cofnęliśmy bez większego szwanku. Prawdopodobnie byśmy w prawdziwym życiu taki samochód zarejestrowali. Zwyczajnie, ale przynajmniej samochód się trzyma. Samochód jest cały, nie wybuchł tak jak poprzedni pożar się, Boże, no nie wiadomo, co to było właściwie. Ale przynajmniej mamy teraz samochód, który przypomina faktycznie to, czym powinien być. Czyli autem. Tamto to nie wiadomo, co było. Ale ta fura myślę, że będzie nam towarzyszyć przez długi, długi czas. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Oczywiście będziemy musieli w międzyczasie po prostu... Oczywiście dostamy w standardzie taki klucz do takich różnych zabaw. Oczywiście nie mogę zrobić nic z tym samochodem, ale za to widać, że oczywiście zdążyłem go zarejestrować. Niestety dalej mam taką dziwną radziecką, po prostu nie wiem, jak to nazwać, plakietkę. Tablicę starą, prawdopodobnie radziecką. Ale z racji, że wyglądają bardzo jak współczesne europejskie, no to pozwolę sobie je po prostu zatrzymać. A to, że tu... Ej! A dlaczego mi się pali wsteczny, co? Wsteczny można by zgasić, co jak co. Wsiadaj. No. Dalej się palą? Nie, teraz są pięknie zgaszone. Oczywiście samochód ma kieruneczki, które zaraz zaprezentuję. Oczywiście sobie go dostosujemy pod siebie. Oczywiście right signal to będzie ten przycisk. Left signal to będzie drugi przycisk. I light to będzie po prostu no L. O nie. Nie może być ten przycisk pod L. No musimy zmienić numerację. Coś wybuchło, nie wiem co. Coś wybuchło w tym samochodzie, ale nie wiem co dokładnie. I kurde, dlaczego ten samochód... Ej.
Tutaj będziemy musieli się dostosować, że tak powiem, ten samochód pod siebie, pod swoje potrzeby. Left signal L. Light to będzie... Nie może być L. O niech będzie przecineczek taki. No dobra. Oczywiście włączymy kierunkowskazy. Zobaczymy, co to dało w ogóle. Nie, światła się w sumie nie palą, więc możemy sobie je odpuścić. Ja dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Ja się z wami żegnam. No i cześć.